I dlatego też zastanawiałem się, czy Eliza Dushku albo jej no, partner z pierwszej części powrócą w tym filmie, pokażą się. Okazało się, że jednak plany były inne. Eliza Dushku miała powrócić, jej partner również, przeżyli, przetrwali. Taki był pierwszy pomysł, ale potem twórcy stwierdzili, nie, no to już tak nie potrzeba, w ogóle pójdziemy w innym kierunku, troszeczkę inną kartę zagramy i rzeczywiście będzie inaczej. Dlatego, jak zawsze przy okazji filmu sprzed wielu, wielu lat zdradzam fabułę od A do Z. Na początek mamy jakaś tam gwiazda, gwiazdka jedzie sobie samochodem na plan nowego reality show, gdzie rzeczywiście będą mieli przetrwać w dżungli. Ona jest znana z tego, że jest znana.
Co?
No i oczywiście jadą tam po drodze, ona, ona ginie. Ludzie, jak można się o to domyśleć, reality show jest umiejscowione w lesie, niedaleko tego, gdzie mieszkają ci wszyscy nasi głupole, które kanibale, którzy rzeczywiście zabijają. Tam ludzie jeden po drugim zaczynają ginąć oczywiście, ale okazuje się, że tam jest jeden z nich, to jest były wojskowy, były marines, komandos czy jakiś tam inny ormowiec. No i okazuje się, że daje radę coś tam wymyśleć, ale summa summarum ktoś tam ginie, ktoś przeżywa. Koniec, kropka. Ale zanim recenzja, to cześć, nazywam się Marcin Skruch. Jeżeli uwielbiasz takie horrorowe omówienia, to pamiętaj o trylogii prawdziwego kinomaniaka, więc po pierwsze łapa w górę, po drugie sub, po trzecie dzwonek z opcją wszystko, gdyż publikuję kilka razy w tygodniu, więc aby na bieżąco naduj dzwonek, a ja już przechodzę do recenzji. Muszę przyznać, że do drugiej części byłem dosyć sceptycznie nastawiony, bo rzeczywiście, jeżeli popatrzeć na, na ocenę tak szybko zjazdu jakościowego w poprzednich seriach, w poprzednich cyklach, które omawiałem, niespecjalnie było, a tutaj rzeczywiście okazuje się, że jest słabo, ale co mi się podoba, jest w myśl Alfreda Hitchcocka, zaczynamy no, najpierw trzęsienie ziemi, później napięcie rośnie. Bardzo podobała mi się ta, ta scena na początek, kiedy mamy ten straszak, kiedy ona, ona, ta gwiazdka jedzie autem, w kogoś uderza i potem jest przecięta. Jedno cięcie, ciach, jeden, jeden kanibal bierze jedną nogę, drugi drugą. Rzeczywiście bardzo to fajnie wygląda, bardzo wszystkie flaki. No, wiadomo, to jest horror, to nie jest, <laughs> spokojnie, to nie jest kino świąteczne, to jest horror, więc takie rzeczy mogą mi się akurat w tym aspekcie podobać i rzeczywiście jest to chyba jedna z najciekawszych, najciekawszych rzeczy tego filmu. Bo o ile w pierwszej części nie było w ogóle nagości, nie było w ogóle seksu i tak dalej, celowo twórcy stwierdzili, nie, nie będziemy dawać, tutaj stwierdzono, nie, no tutaj już musimy dać dzieciakom to oczywiście co chcą, więc jest bzykanie na ekranie w wielu formatach można by rzec, ale jak dobrze wiemy z horrorów, że jeżeli się bzykasz, jeżeli pijesz alkohol, jeżeli mówisz zaraz wrócę czy coś takiego, to zginiesz. No i tutaj nie mogło być inaczej. Nasza bohaterka, która rzeczywiście no, jest jedną z, z dwóch osób, które uprawiają miłość, no to rzeczywiście bardzo brzydko, bardzo hardkorowo ginie. Muszę od razu przyznać, widziałem wersję nieocenzurowaną, więc rzeczywiście wszelkiego rodzaju brutalności, krew, flaki spadające i tak dalej, to rzeczywiście wszystko w tym filmie było.
Przestań, bo się spawiuję.
Jest zbyt dużo głupot i tutaj to jest słabe. No już abstrahuję od tego, że laska ucieka, naprawdę dziewczyna biegnie, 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 ale nagle dostaje tasakiem z boku i ginie. Tylko po to, żebyśmy się dowiedzieli, że dwadzieścia czy tam trzydzieści metrów za nią idzie ścieżką facet, który rzucił ten, tymże tasakiem. On jest za nią, ale tasakiem rzucił z boku.
Co?
Może nie wiem.
Może ten to był australijski tasak i działał na, na zasadzie bumerangu. Może, nie wiem, nie znam się na tasakach. Ja tak naprawdę mam y, tuczek do mięsa i ubijam nim kotlety, nie rzucam w ludzi. Możliwe, że tak się zachowują tasaki. Jeżeli tak się zachowują, daj mi znać, napisz w komentarzu. A może wręcz przeciwnie, napisz, to jednak jest bzdura, to jednak jest bzdet. Ale bzdet cały czas, ale takich rzeczy w tym filmie jest zbyt dużo. No bo powracają nasze gumbasy z poprzedniej części, bo dobrze wiemy, że, że przeżyli, ale twórcy poszli w myśl zasady więcej, mocniej, głośniej. Czyli dostajemy więcej tych potworasów, dostajemy kobitki, kobitki rzeczywiście, no, tych, tych kanibali. Mamy nawet scenę porodu, która jakoś specjalnie mi nie przeszkadzała, bo rzeczywiście już w niejednym filmie o zombiakach, nie jednym horrorze takowe rzeczy widziałem, ale tutaj jest po prostu bardzo obrzydliwe i rzeczywiście pokazane jest, no może tak akurat chyba w tym aspekcie ta wersja nieocenzurowana nie bardzo mi się przydała. Lepiej było wziąć i obejrzeć wersję ocenzurowaną, przynajmniej może kilka rzeczy byłoby wyciętych, może byłoby rzeczywiście to bardziej zjadliwe. Ale krwawo w tym filmie jest. To trzeba rzeczywiście przyznać, że jak na podgatunek slasher ten film wpisał się idealnie właśnie w nurt, stwierdził, dobra, będzie rzeczywiście krwawo i tak jest, więc jak najbardziej wielki plus. Dostajemy troszeczkę więcej historii tego, skąd te dzieciaki, skąd ci ludzie rzeczywiście no, wyglądają tak, a nie inaczej i zachowują się w pewien określony sposób. Otóż no, tak na dobra z, z fabryki, no umówmy się, z nieczynnej, z nieczynnej fabryki, nieczynnego młynu, gdzieś tam skądś wycieka jakaś chemia, jakiś w ogóle związek, no i oni tak naprawdę wyglądają jak mutagen z żółwi ninja, no ale umówmy się, że tak wygląda, nabierają do, do flachy, cumel i małemu dzieciakowi, a dzieciak chce, no, nie chcę tego, a daj mu palec obcięty, komuś tam sobie obgryza, rzeczywiście jakoś to sensownie wcina. Jeżeli można powiedzieć, że dzieciak sobie sensownie wcina palec, no ale mówimy o horrorze, więc dokładnie wiesz, jak to jest. I muszę przyznać, że tak na dobrą sprawę w tym filmie niespecjalnie jest cokolwiek, bo nasze postacie są sztampowe. Tak, to nie ma, nie ma możliwości, żeby rzeczywiście do kogoś się przekonać. Jedyną tak naprawdę osobą, która mi się podobała w tym, w tymże filmie jest ten były, były komandos, były, były żołnierz w tejże roli Henry Rollins, którego no znam z wielu innych, innych filmów, no i jakąś tam powiedzmy estymą go darzyłem, więc stwierdziłem, że okej, może będzie fajnie. Aczkolwiek jego John Rambo również no nie jest najbardziej, powiem tak, tuzem intelektu by nie został. Domyślam się, że jeden z dziesięciu nie wygrałby.
Ale nie wiedziałem, czy to ja odpowiadam. Reklamacja.
Nikogo innego nie było do wyboru.
Aha.
No może, może rzeczywiście koło fortuny tam prowadzone przez Norbi bodajże, czy Ribi Dibi może, bo rzeczywiście to oni się zmieniają, może by mu się to udało wygrać, ale Wabank jeden z dziesięciu czy miliard w rozumie nie ma, nie ma takiej że możliwości. No i przyznam szczerze, tak film obejrzałem, tak mówię, pozabijali ich, pozabijali ich, no luzik, no ktoś tam zginął, no i co, i już, nic, dziękuję bardzo. Totalnie, naprawdę totalnie zlew, totalny brak zainteresowania, brak czegokolwiek, żebym mógł powiedzieć, o popatrzcie, fajnie, chcę zobaczyć, jak ich historia się potoczy w trzeciej części, a domyślam się, no idąc za fabułą, że rzeczywiście będzie, będzie trzecia część podążała fabularnie za tym, co mieliśmy tutaj. Nie piszcie mi w komentarzu, jeżeli tak jest, jeżeli jest inaczej, bo rzeczywiście może powiedzieć, oczekuję, wyczekuję tego filmu, no to jest zbyt duże słowo, akurat niekoniecznie to ma zastosowanie w tejże serii, ale poza tym faktem, że film jest krwawy oraz poza tym, że ten straszak na początku i przy połowie na kobieta mi się rzeczywiście bardzo podoba, to sensownie fajnie wygląda, to w tym filmie nie ma nic. Dlatego osobiście odradzam ten film.
Nie sądziłem, że zjazd jakościowy w porównaniu do pierwszej części będzie tak szybki i tak duży, ale ten film to po prostu nie jest dobre kino, to naprawdę nie jest nic ciekawego. Po raz wtóry widzimy, że to jest zrzynka z teksańskiej masakry piłą mechaniczną Hoppera oraz z Wzgórza mają oczy Cravena i twórcy zresztą się w ogóle z tym nie kryją. Jak najbardziej pokazane jest, powiedziane jest dokładnie co i jak, tym bardziej, że dwadzieścia pięć dni tylko i wyłącznie mieli na, na nakręcenie tego filmu. Czasami dwadzieścia pięć dni to wystarczy, ale nie w filmie, gdzie mamy aż tyle rzeczywiście efektów wizualnych, no bo pamiętajcie, rzeczywiście ta krew, te wszystkie rzeczy, no to to jest, trzeba to zrobić, trzeba to odpowiednio nakręcić. Często, gęsto jest tylko i wyłącznie jedno, dwa ujęcia, które można zrobić. No a tutaj po prostu widać, że tego czasu zabrakło, nie wygląda to dobrze. Nie
Nie wiem, nie znam się, nie orientuję się. Zarobiony.
jestem nad nim, kiedy taczki załadować. Dokładnie tak ten film jest skonstruowany. Szybko, szybko. Kolejna część. Tak zastanawiałem się, co powiedzieć na koniec, na podsumowanie tegoż, tegoż filmu i wydaje mi się, że akurat to, co sobie zapisałem w trakcie oglądania filmu, będzie idealnym podsumowaniem. Nie bardzo można cokolwiek pozytywnego o tym filmie powiedzieć. Dobry straszak na początek i tępe postacie do końca filmu. John Rambo, znaczy oczywiście Henry Rollins, pokazuje, że ma moc, jest w stanie rzeczywiście coś ciekawego zrobić, ale w najważniejszym momencie robi się głupi. Nie straszy, za to obrzydliwy i pełen krwi. Więc jeżeli takowe filmy lubisz, jeżeli to jest rzeczywiście kręci, obejrzyj ten film. Ale na pewno co musisz zrobić, to udostępnić tę recenzję na swoich mediach społecznościowych właśnie teraz. A z mojej strony to już wszystko, dziękuję bardzo. Oczywiście, że tak, przy okazji kolejnego odcinku z cyklu Kultowe Horrory widzimy się w środę za tydzień. Cześć!